Cześć widzowie. Ogólnie długo się nad tym zastanawiałem, ale brakuje mi pieniędzy i muszę obrabować bank, niestety. Dobra. Idziemy. Chciałem go zrobić. Ej, ty kobieto!
Dzień dobry.
Dawaj hajs!
A jestem mężczyzną.
Dobra, chłopie, dawaj hajs! A! A!
Już nie, nie, nie.
Co ty? Dawaj hajs!
Już przepraszam. Ale ty nie masz żadnej broni.
Dawaj! Au!
Masz!
Dziękuję.
E! Policja! Zostaw moje pieniądze! Wstawaj! Wstawaj!
A tobie! A tobie!
Idź na przesłuchanie! Słyszysz mnie? Jestem złym policjantem! Idziemy na przesłuchanie! Leż! Powiedz mi, czemu chciałeś ukraść tą panią, tego pana?
Bo nie mam, nie mam pieniążków! Nie mam, nie mam pieniążków.
Jak to nie masz pieniążków?
Nie mam.
To mogłeś wziąć kredyt w banku. W banku.
Ale nie mogę spłacić! Nie mogę.
To byś trochę pomyślał i kim ty w ogóle jesteś?
Jestem Marcinek.
Mój syn?
Tak, ojcze. Jestem twoim synem.
Ha! Blizna ci zostanie na długi czas!
Moja lala! Moja lala! A! Nie! Proszę nie! Moja...
Muszę zrobić, żebyś zginął. Gdzieś tu powinno być ciało. Pamiętasz, pat lekarzu? Drugi?
No.
Gdzieś tu powinno być. Gdzieś go schowali. Jest! Żyje! Znaczy ma puls! O ty! Ale ma bliznę. Nie oddycha. Marcinek? Jeszcze pamiętam, jak wyciągałeś, znaczy jak zrobiłeś opening zupki chińskiej. Ale co ty robisz?